Cześć. Dzisiejsze podsumowanie tygodnia nie będzie najdłuższe, ale będzie dosyć treściwe, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Trochę jestem chory, więc przepraszam za to, jak brzmię, no ale słuchajcie, miałem uploadować raz w tygodniu, to będę uploadował raz w tygodniu. Więc jedziemy, a zacznijmy oczywiście od tematu podłej kradzieży, okrutnego przekrętu. Słuchajcie, no jakby wam to powiedzieć. To jest bardzo skomplikowana sprawa. Słuchajcie, ten człowiek, Konrad Berkowicz, wszedł do sklepu IKEA, który sprzedaje taką patelnię i ją ukradł i potem przyjął mandat karny, co czyni z niego oficjalnie złodzieja. I to wszystko, o czym powiem, bo tak naprawdę ten odcinek nie jest o Konradzie Berkowiczu i ta sprawa, jakkolwiek nie byłaby zabawna, jest o wiele mniej ważna niż to, co się kryje pod nią. Znaczy nie bezpośrednio pod nią w sensie politycznym, ale w sensie tego, że zaraz zeskroluję w dół. Chodzi oczywiście o sprawę działki na CPK, działki Wielgomasów, jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, zrobiłem tutaj taką małą grafikę, żeby pomóc wam zrozumieć różne relacje, które doprowadziły do tego, że mieliśmy aferę o działkę, jak za starych, dobrych czasów. I słuchajcie, żeby tutaj przedstawić wam to, co się działo, jeżeli chodzi o tą działkę, to trzeba przedstawić wam najpierw postaci dramatu, bo dramat to był. Mamy Roberta Telusa z PiS-u, byłego ministra rolnictwa w rządzie Mateusza Morawieckiego, jego zastępcę Rafała Romanowskiego, którzy de facto nadzorują KOWR, czyli taką agencję, która jest właścicielem tej felernej działki koło Baranowa, gdzie też jest planowane CPK. W tym wszystkim jeszcze zamieszczane są Wody Polskie, które bardzo długi czas blokowały sprzedaż tej działki przez to, że znalazły tam ciek wodny. To jest prawo te wodne, nie znam się na tym za bardzo, no ale w każdym razie chodziło o to, że musiało to być pod kontrolą państwa, zdaniem Wód Polskich, i nie mogło być przedmiotem transakcji. Dziwnym trafem potem wycofały się z tej blokady. No i oczywiście jest centralny port komunikacyjny, który potrzebuje działki i przez to, że chce puścić tamtędy linię kolejową, też zmienia jej zastosowanie w działkę budowlaną. I teraz w tym wszystkim mamy rodzinę Wielgomasów. Możecie kojarzyć Lunę, córkę Andrzeja Wielgomasa, założyciela Dawtony, siostrę Piotra, Tomasza i Pawła Wielgomasów, którzy są obecnie w zarządzie Dawtony. Ona w tym nic nie ma, tylko po prostu ją rzuciłem, bo możecie ją kojarzyć z Eurowizji. Ale co tak naprawdę to się stało, to jest to, że mamy działkę, w którą zamieszani są no, dosyć poważni biznesmeni. I Piotr Wielgomas, który jest dzierżawcą, który był dzierżawcą, a teraz jest właścicielem tej działki, nagle okazało się, że zarobił bardzo dużo kasy na tej działce, bo on kupił tą działkę w ostatnich dniach rządu PiS, kiedy był ten rząd Mateusza Morawieckiego na 2 tygodnie, który został stworzony tylko po to, żeby ludzie Mateusza Morawieckiego zgarnęli sobie odprawy 3-miesięczne po 2 <laughs> tygodniach rządzenia i nic nie robienia de facto w tym rządzie. No ale coś tam zrobili, bo Piotr Wielgomas mógł kupić działkę za 22 miliony. Wydaje się, no dużo za działkę, no ale to dosyć duża działka rolna, na której miał tam, kiedy dzierżawił ją kukurydzę, buraki, no mógł sobie z tego zarobić. Ale okazuje się, że mógł zarobić więcej, no bo ta działka, kiedy CPK wjeżdża, zmienia się w budowlaną przez to, że jest tam ta linia kolejowa. No i słuchajcie, ogólnie zmiana działki rolnej, z tego co wiem, zmiana działki rolnej w budowlaną jest bardzo ciężka. Zazwyczaj się dzieje tylko właśnie wtedy, kiedy powstaje wokół tych terenów rolniczych jakaś infrastruktura, która to usprawiedliwia i wtedy można ją przekształcić w działkę budowlaną. No i taka działka budowlana w okolicy Centralnego Portu Komunikacyjnego nagle zamiast być warta 20 kilka milionów, jest warta kilkaset milionów, jakieś 300, 400 może. Więc Piotr Wielgomas zrobił właśnie deal życia. Wpłacił 200, wyciąga 10 razy albo nawet więcej. I nawet jakby nie chciał sprzedać tej działki, tylko coś tam swojego budować, to słuchajcie, i tak zwróci mu się większość kasy z wywłaszczenia tej działki na potrzeby postawienia tego torowiska. Więc mamy taką sytuację, w której dziwnym trafem ta działka jest sprzedana. Tuż po tym, jak zresztą Robert Telus odwiedził rodzinę Wielgomasów, mówił, że to dlatego, żeby wspierać rodzimą produkcję, takie standardowe ha, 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 tutaj wspieramy. A prawda jest taka, że no, była to albo kampania wyborcza, albo właśnie jakieś gadanie o tej działce, ale wszyscy się zarzekają, że tam ani słowa o działce nie padło i to po prostu jakimś dziwnym trafem przeszło przez Rafała Romanowskiego, który nie zauważył, że ta działka jest w Baranowie, nic nie wiedział, Marcin Horała mu nie powiedział, że to czeka na CPK i została ta działka sprzedana, no i teraz mamy problem. I teraz przechodzimy też od razu na jakby tą prawą część tego wykresu, bo słuchajcie, no przecież CPK było audytowane tysiące, miliony razy. Więc dlaczego do cholery Maciej Lasek nie powiedział nic o tej działce? No bo to by się wydawało, to taki jakby taka czerwona flaga PiSu, tak po prostu taka bardzo mocno powiewająca afera z dużym biznesem. No właśnie, ten duży biznes nagle zaczął sponsorować PO, a właściwie Rafała Trzaskowskiego, bo słuchajcie, Tomasz Wielgomas wpłaca 69 tysięcy złotych, 969 900 konkretnie, czyli maksa na kampanię. Paweł Wielgomas wpłaca maksa, Andrzej Wielgomas wpłaca prawie maksa, czyli 60 tysięcy. Piotr Wielgomas akurat nie wpłacił, wpłaciła jeszcze Anna Wielgomas, ale już nam nie chciałem jej szukać. W każdym razie mamy około tak 300 tysięcy złotych wpłacane na kampanię Rafała Trzaskowskiego przez rodzinę Wielgomasów, a także sponsoring Dawtony, a także sponsoring Kampusu Polska przyszłości przez Dawtonę do tego. No to trochę kasy poleciało na działacza PO, prominentnego wiceprzewodniczącego PO. I ja nie chcę nic mówić, no ale tak dziwnym trafem akurat ta afera nie wyszła. Dziwnym trafem nie wyszła ta afera, w której zamieszani są ludzie, którzy sponsorują PO. I wiecie, możecie powiedzieć, to jest dziwny traf, to jest przypadek i pewnie dużo osób będzie tak mówić. I możecie mówić, no, że przecież mają prawo wpłacać na kampanię i ja będę wtedy mówił, że to jest korupcja w białych rękawiczkach. I to nie jest, żeby nie było, nie mówię o tym, że to jest dosłownie korupcja, tylko mówię o tym, że tak wysokie wpłaty to jest coś, co wpływa na opinię polityków. I nie musi tam być koniecznie quid pro quo, nie musi być tego, co spełnia znamiona korupcji, ale te wszystkie wpłaty, Dawtona jest drugim największym dawcą, w sensie rodzina związana z Dawtoną, bo jeszcze są osoby związane z CD Projektem Red, które tam wpłaciły maksa wielokrotnie, członkowie zarządu, ich żony i w ogóle całe rodziny wpłacały.
No, ale ja to nazywam korupcją w białych rękawiczkach nie dlatego, że uważam, że to są osoby, które są winne przestępstwa korupcji, tylko dlatego, że to korumpuje system, bo taki Rafał Trzaskowski potem no, będzie chciał chronić Wielgomasów w pewien sposób, bo Wielgomasowie to są jego sponsorzy, tak? Oni wpłacają na jego kampanię, więc czy oni mówią mu wprost, że hej, pomóż nam, czy nie, to on będzie chciał im pomóc i na przykład on też odwiedził w pewnym momencie Dawtonę. I nie mam na razie dowodów na to, że rząd o tym wiedział, ale po prostu jest taki dziwny traf, że z tych wszystkich afer PiSu tej akurat nie ruszyli. No i teraz się dużo dzieje, są dyskusje o tym, czy ta ziemia może zostać odzyskana, czy ta decyzja może być anulowana, ale PiS tymczasem próbuje zawiesił Roberta Telusa w ogóle i Rafała Romanowskiego, z tego co się orientuję. Na pewno Roberta Telusa Kaczyński zawiesił, więc Robert Telus jest tutaj zawieszony za ten błąd. Akurat muszę przyznać prezesowi, że wyjątkowo stanowczo postąpił ze swoimi działaczami, którzy tutaj się umoczyli w tym. No ale z drugiej strony teraz cała narracja po prawej stronie idzie na to, że to jest wszystko wina Rafała Trzaskowskiego, bo on dostawał te wpłaty. W ogóle mój tweet o tym, który wrzuciłem podczas kampanii, gdzie wrzuciłem jakby Rafała Trzaskowskiego oblepionego logami sponsorów właśnie korporacyjnych, teraz po prostu robi rundki, bo tam właśnie jest wspomniany Wielgomas i Dawtona. I po prostu prawica mówi, to jego wina. Mimo że zaznaczmy, że to wszystko, tutaj to wszystko stało się w 2023, jeszcze przed przejęciem władzy przez PO, tuż przed, po prostu na ostatniej prostej nagle została sprzedana ta działka. I ta narracja PiSu o tym, że akurat wszystkiemu winny jest Tusk, bo oni biorą kasę od Wielgomasów, jest absurdalna w momencie, kiedy oni doprowadzili do tego, do no po prostu rozporządzenia mieniem państwa w sposób skandaliczny. I wiecie, ja nie lubię Donalda Tuska, nie lubię Rafała Trzaskowskiego, no ale muszę przyznać, że nawet jeżeli zamietli to pod dywan, to wina, jeżeli chodzi o to zarządzanie mieniem państwa, praktycznie całkowicie spoczywa po stronie PiSu. I ja nie chcę słuchać o tym, że Rafał Trzaskowski jest tutaj na ich payrollu, więc na pewno to teraz jest przede wszystkim afera Trzaskowskiego i afera Dawtony Trzaskowskiego. Nie, nie. To jest afera Roberta Telusa, to jest afera Rafała Romanowskiego, to jest afera Anny Gembickiej, która jeszcze była ministrą przez te 2 tygodnie, kiedy to się wszystko działo. No, to jest prawdziwa afera PiSu. Jakby to nie jest jakby wymyślona afera PiSu przez Krzysztofa Kątka, to jest prawdziwy skandal, który może kosztować państwo kilkaset milionów złotych na rzecz ludzi, którzy raczej dodatkowych kilkuset milionów złotych nie potrzebują, a szczególnie na pewno nie potrzebują ich od państwa. Więc kiedy patrzymy na tego Kądzia Berkowicza, który sobie miał bardzo zły dzień w Ikei i przez przypadek rzekomo w słuchawkach nie zauważył, że nie skasował produktów za kilkaset złotych, to no słuchajcie, Są ludzie, którzy potrafią, a są ludzie, którzy nie potrafią <laughs> robić takich rzeczy. No i prawda jest taka, że no tutaj przypadkiem pewnie, na pewno przypadkiem nikt nie zauważył, akurat przypadkiem była zmiana decyzji, przypadkiem sprzedano tą działkę, która teraz będzie musiała być jakby w procesie sądowym. Zobaczymy, czy uda się to odzyskać, czy trzeba będzie płacić Wielkamasowi odszkodowanie, czy trzeba będzie mu płacić całą kwotę, żeby ją odkupić, czy on sobie będzie mógł po prostu tam stawiać, co chce i zarabiać z tego. No ale w każdym razie nieważne, co się stało, no to po prostu mamy przykład tego, że no nie może być mieszkalnictwa społecznego, panie Areczku, bo to drogie. Nie może być ochrony zdrowia, panie Areczku, bo to drogie. Działeczka, panie Piotrze, panie prezesie, znaczy panie wiceprezesie Dawtony? Ma. Proszę bardzo, bach, 22 miliony, pan weźmie sobie, zaraz będzie warta 300, super deal. I jest to po prostu <laughs> żałosne i haniebne. I ja bym bardzo chciał, żeby to tak nie wyglądało w tym kraju, ale wygląda. I pewnie jest dużo innych takich spraw, o których nie słyszymy. Pamiętajcie, Władysław Kosiniak-Kamysz trzyma się z lobbystami z różnych lobby. To wystarczy wpiszecie Kosiniak-Kamysz lobby, to wam wyskoczy 300 różnych wyników. Może nie 300, ale na pewno kilka więcej niż byście chcieli. Każda ta opcja ma powiązanie z jakimiś swoimi biznesmenami praktycznie, no ale rzeczywiście najbardziej Rafał Trzaskowski, któremu naprawdę wpłacali na potęgę. Polecam mojego tweeta w tym temacie, potem go wygrzebię i wrzucę w opis, ale no koleś dostał bardzo dużo pieniędzy od bardzo wpływowych ludzi. No i ci wpływowi ludzie przez to mają, czy tego chcemy, czy nie, pewien format ochrony, no bo no, nie zabija się kury, która znosi ich złote jajka dla waszej kampanii. I dlatego system finansowania partii politycznych powinien się zmienić. I to jest ten prawdziwy skandal Platformy, że nic nie tykają z tego i każdy może sobie wpłacić 70 tysięcy złotych, omijając jakby te limity w różne sposoby, czy to żoną, siostrą pełnoletnią, córką, nieważne. Po prostu wpychamy, pakujemy kasę w Rafała, czy w PO, czy w PiS, bo PiS też otrzymywał wpłaty od biznesów oczywiście, Konfederacja tak samo zresztą. My otrzymaliśmy wpłaty od Nomad Mam i jeszcze jednego kolesia, który nam płacił rzeczywiście wysoką kwotę, ale z tego co wiem, wielkim rekinem biznesu nie jest. I to jest ta fundamentalna różnica, tak, że tutaj po prostu mamy tą bandę sponsorów, którzy tak naprawdę no, wpłacają roczną pensję niektórych ludzi na Rafała Trzaskowskiego, który potem to wydaje na billboardy, na reklamy i na nie wiadomo jeszcze co. I że to jest normalne i że to jest akceptowane i że w sumie nikt nie chce nic zmienić w tym systemie finansowania. Nie wiem, żeby na przykład każdy dostawał równą kwotę od państwa w ramach subwencji na kampanię i żeby nie bawić się właśnie w to, kto wyda więcej kasy, w jakim miejscu, tylko mieć merytoryczną kampanię opartą na faktach. Dzika teoria, ja sobie odpuszczę już to, bo zaraz stwierdzicie, że ja jestem jakimś utopistą. No.
I tak to się kręci, słuchajcie. No, bogaci się bogacą, a jak ktoś jest mniej zamożny, <laughs> co tam? Cóż szkodzi obiecać? Obiecuje to się działki bogatym ludziom. Jeszcze mam drugi szybki temat, słuchajcie, więcej o tym powiem pewnie w przyszłym tygodniu, bo to się dalej rozwija, no ale w PO w Szczecinie gryzie się z prezydentem Krzystkiem. Nie zrobiłem tutaj mapy, więc musicie się skoncentrować na moim głosie i posłuchać, co mam wam do powiedzenia. Słuchajcie, to jest tak. Prezydent Piotr Krzystek jest prezydentem Szczecina. Jest prezydentem Szczecina od prawie 20 lat. Pierwszą kadencję został wybrany z listy PO, że został poparty przez PO i był członkiem PO. Potem się z nimi skonfliktował, jak to często prezydenci miast w tamtych czasach, i odszedł, był w koalicji z PiS-em i SLD choćby. Potem PO cały czas wystawiało przeciwko niemu ludzi, nie mogła wygrać. Blisko było w 2018, ale Sławomir Nitras nie dostał się do drugiej tury. Gdyby dostał się do drugiej tury, to bardzo możliwe, że Sławomir Nitras nie byłby ministrem sportu, a byłby prezydentem Szczecina. No ale cóż. No i w zeszłym roku podczas wyborów samorządowych akurat podjęto decyzję, że PO nie będzie wystawiać swojego kandydata. Mimo że miało dosyć silnego kandydata w postaci posła Arkadiusza Marchewki, zdecydowali się, że nie będą w to wchodzić i zamiast tego poprą Piotra Krzystka, jednocześnie wystawiając własne listy do Rady Miasta. No i słuchajcie, w tych wyborach do Rady Miasta zdobyli 19 na 31 mandatów. Absolutną większość, podczas gdy Krzystek oczywiście bardzo łatwo wygrał z kandydatem Konfederacji, PiSu i Lewicy. Nie będę tutaj wspominał, jakim piekłem była kampania miejska z SLD i z tym, jakie oni mieli plany, ale może kiedyś jakieś Q&A zrobię. No, ale wygrał w pierwszej turze bez problemu, no i przejął władzę. No i przez to, że Platforma ma taki duży pakiet radnych, że tak powiem, to zażyczyli sobie dwóch wiceprezydentów. Jednym z nich został Łukasz Kadłubowski, drugim z nich został Marcin Biskupski. No i Marcin Biskupski zajmował się kulturą, tylko ostatnio w kulturze no, zaczęło się robić niefajnie w Szczecinie. Zwolniony został wieloletni dyrektor Wydziału Kultury w ratuszu. No i też szukali dyrektora do Willi Lenca, to jest taka instytucja kultury, która jest dosyć ważna dla wielu w Szczecinie. No i zrobili konkurs za konkursem, no i nie mogli nikogo <laughs> znaleźć i ostatecznie w zeszłym tygodniu Piotr Krzystek, niczym Donald Tusk, się wściekł, wyznaczył nową dyrektorkę Wydziału Kultury, a także nową dyrektorkę Willi Lenca, która dziwnym trafem była członkinią komisji konkursowej. Dobra, ale nie o tym. Nie o tym. To, co jest ciekawe tutaj, to jest to, że stało się to bez zgody Marcina Biskupskiego, <laughs> czyli wiceprezydenta z ramienia PO. I on powiedział o tym, że mu się to bardzo nie podoba, że on się na to nie zgadzał i że w ogóle skandal i takie, wiecie, takie przytyki. No i podobno Piotr Krzystek jeszcze bardziej się wściekł i powiedział, tak, nie podoba ci się, to ja teraz przejmę kulturę sam pod siebie, nie będziesz już nadzorował kultury w tym mieście. No więc Piotr Krzystek ma pod sobą kulturę, on będzie się nią zajmował osobiście, podczas gdy Marcin Biskupski jest wściekły i niektórzy peowcy już tam coś przewąkują, że może trzeba pomyśleć o referendum nad odwołaniem Krzystka.
Słuchajcie, może długo rządzi, przydałaby się na pewno nowa krew w ratuszu, ale czy naprawdę jakby spodziewaliście się czegokolwiek innego, jak nie wystawiliście swojego kandydata na prezydenta, mając takie poparcie? No cóż, bywa. Będzie więcej o tej willi Lenza, będzie więcej o tym, co się dzieje w ratuszu z kulturą, bo to jakby jest bardzo dziwne i jakby też od lat w szczecińskiej kulturze jest taki problem, że na przykład praktycznie co rok, co dwa są protesty aktorów w teatrach, bo są niedopłacani, więc to jest cała długa historia. Ale prawda jest taka, że po prostu <laughs> Piotr Krzystek się wściekł i teraz mamy wojnę w Szczecinie, wojnę KO z Piotrem Krzystkiem. Ja tutaj nikomu nie kibicuję, tylko mówię klasykiem.
Let them fight.
I to by było wszystko na dzisiaj. Przepraszam, że tak krótko, ale po prostu jestem przeziębiony, nie chciałem wchodzić w jakieś głębsze tematy, no i zrobiłem piękną infografikę dla was o Dawtonie, o tym, jak rodzina Luny dostała działeczkę. Mam nadzieję, że ten skrót był jakkolwiek przydatny wam w zrozumieniu tego, co się dzieje. Powiem szczerze, że ja też miałem problem ze zrozumieniem tych wszystkich różnych akcji i tego, co tam się dzieje. To wszystko oczywiście było na podstawie artykułu w Wirtualnej Polsce, który napisał Szymon Jadczak. Chciałem się upewnić, że to nie był Patryk Słowik, ale tak, to był Szymon Jadczak, więc zostawię link do niego w opisie. Jak przeinaczyłem coś z tego, to przepraszam, bo mówiłem z pamięci, a nie ze scenariusza. No, ewentualnie potem trzeba będzie przepraszać i kasować, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. W każdym razie dziękuję wam. Jeżeli chcecie nas wesprzeć, wejdźcie na wpłać.partiarazem.pl, a jeżeli chcecie dołączyć i nie wiem, na przykład potem mi na kanałach wewnętrznych powiedzieć, hej, mogę ci pomóc z tymi podsumowaniami tygodnia, dołącz.partiarazem.pl. Zapraszam was serdecznie i widzimy się wkrótce. Miłego dnia.